Witajcie w nowym odcinku z maluszkiem. Wyjedziemy. Idzie to słaba seria, wyjedziemy sobie tam. I jedziemy. Dobra, nakręcimy sobie. Zobaczymy fajną miejscówkę. Teraz dzisiaj słabo. No, tu se staniemy. Dobra, czekajcie, o. Niemy. Idę trochę do przodu, bo nie będzie co w krzakach. Dobra. Witajcie w nowym odcinku z maluszkiem. Maluszek jest po remoncie. Niestety deszcz nam pada, no ale jeśli wyjechaliśmy. Tak maluszek się prezentuje po remoncie blacharskim. Pamiętajcie, tu było takie coś dziwnego jak szpachla. Tu było wgniecenie. Teraz już tego nie ma. Na razie tak to wygląda. Się no pada, no, ma takie mankamenty, nie powiem. Tam jeszcze jest nowy nabytek, zaraz wam nagram. Mam Wigry 3 i nowy nabytek. Pokażę wam urywek, bo się pojawi się również film. Będzie remont. Tak to wygląda całe. Gdzieś się ładnie odpalił. No. Tak to wygląda. Całe. Maluszek chodził na ssaniu, bo teraz coś nie chciał wkręcić się na obroty. Wygląda silnik, już wam pokażę. Fuszerka jest. O, widzicie. Nie bójcie się. Tu mamy fuszerkę. Proszę bardzo. Dobrany kolor. Oryginalny. Rejestrację zacząłem pokazywać, bo zdecydowałem się, bo na TikToku już pokazywałem. Naklejkę maluch. Będę pedałował go, ale to już jak będzie ładny dzień. Proszę, tak wygląda. Tam te zderzaki. Auto jedzie. Nie dziwię się, bo to jest osiedle.
Tak to wygląda. Ładny już jest, proszę bardzo. Detale, tutaj migacze są nowe, szkiełka. Na TikToku już długo nagrywam maluszku, jak i na YouTubie. Na YouTubie dawno nie było filmów, bo nie było. Chciałem nagrać z Wigry 3, ale nie mogę, więc może dzisiaj się pojawi. Może na mój telefon, wiadomo. Pada dzisiaj deszcz, niestety. No, ale nie jest jakiś idealny klasyk. Tam jest jakieś półeczki, radia. To jest porobione. Klamkę muszę pomalować. Może zderzaki jakieś wymienię. I będzie w oryginale, no co powiem. Tu jeszcze to muszę zmyć tą farbę, bo farba. Dobra. Pokażę wam jeszcze środek. Taki przebieg. Tak wygląda środek. Proszę bardzo. Tak wygląda. Dobra, to może będzie na razie koniec i wjeżdżamy do garażu, wiecie. Uwaga, włączamy wehikuł czasu. Się tak na stanie zgrzeje. Raczki. No i wiecie. Mamy się ślizgał. Jedziemy, przejdziemy. Przy garażu. Pięknie. Pięknie. Chodzi maluszek.